W miarę jak zgłębialiśmy temat skuteczności modlitwy różańcowej, staliśmy się świadkami tego, jak nasze codzienne wybory i postawa wobec innych ludzi wpływają na naszą relację z Bogiem. Wchodząc głębiej w tę problematykę, uświadomiliśmy sobie, że modlitwa różańcowa nie jest tylko zwykłą recytacją słów, ale także otwartością serca na działanie Boga. To właśnie ta otwartość pozwala nam doświadczać przemiany w naszym życiu i relacji z innymi ludźmi. W tym kontekście warto zwrócić uwagę na to, jak nasze myśli i emocje podczas modlitwy wpływają na jej skuteczność. Czy potrafimy sięgnąć do głębi swojego serca i odnaleźć tam miejsce dla Boga? Czy nasze słowa i czyny są wyrazem miłości i szacunku wobec innych? Rozwijając swoją wiarę i zmieniając swoją postawę, możesz zacząć doświadczać przemiany w swoim życiu. Twoje relacje z innymi ludźmi mogą się poprawić, a twoje serce stanie się bardziej otwarte na działanie Boga. W miarę jak zbliżamy się do końca naszej rozmowy, warto zastanowić się nad tym, jak nasze codzienne wybory wpływają na naszą relację z Bogiem. Czy nasze życie jest odzwierciedleniem naszej wiary? Czy potrafimy sięgnąć do głębi swojego serca i odnaleźć tam miejsce dla Boga? To właśnie ta otwartość serca pozwala nam doświadczać przemiany w naszym życiu i relacji z innymi ludźmi. Wchodząc głębiej w tę problematykę, uświadomiliśmy sobie, że modlitwa różańcowa nie jest tylko zwykłą recytacją słów, ale także otwartością serca na działanie Boga. W tym miejscu warto zadać sobie pytanie, czy jesteśmy gotowi do zmiany. Czy potrafimy zmienić swoją postawę i codzienne wybory, aby nasze życie było bardziej zgodne z wartościami, które głosimy jako chrześcijanie? To właśnie ta zmiana pozwala nam doświadczać przemiany w naszym życiu i relacji z innymi ludźmi. W miarę jak zbliżamy się do końca naszej rozmowy, warto zastanowić się nad tym, jak nasze codzienne wybory wpływają na naszą relację z Bogiem. Czy nasze życie jest odzwierciedleniem naszej wiary? Czy potrafimy sięgnąć do głębi swojego serca i odnaleźć tam miejsce dla Boga? Wchodząc głębiej w naszą relację z Bogiem, uświadomiliśmy sobie, że modlitwa różańcowa jest nie tylko zwykłą recytacją słów, ale także otwartością serca na działanie Boga. To właśnie ta otwartość pozwala nam doświadczać przemiany w naszym życiu i relacji z innymi ludźmi. W miarę jak zbliżamy się do końca naszej rozmowy, warto zastanowić się nad tym, jak nasze codzienne wybory wpływają na naszą relację z Bogiem. Czy nasze życie jest odzwierciedleniem naszej wiary? Czy potrafimy sięgnąć do głębi swojego serca i odnaleźć tam miejsce dla Boga?
Prawda jest taka, że nasze codzienne wybory mają znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy nasze modlitwy. Jeśli nasze słowa i czyny są wyrazem miłości i szacunku wobec innych, możemy oczekiwać, że Bóg będzie słyszał nasze modlitwy. Z drugiej strony, jeśli nasza postawa wobec innych jest negatywna, może to mieć negatywny wpływ na naszą modlitwę. W tym miejscu warto zadać sobie pytanie, czy jesteśmy gotowi do zmiany. Czy potrafimy zmienić swoją postawę i codzienne wybory, aby nasze życie było bardziej zgodne z wartościami, które głosimy jako chrześcijanie. To właśnie ta zmiana pozwala nam doświadczać przemiany w naszym życiu i relacji z innymi ludźmi. Prawdziwa praktyka zaczyna się teraz. To nie tylko modlitwa, ale także nasze codzienne wybory i postawa wobec innych ludzi. To właśnie ta codzienna praktyka pozwala nam doświadczać przemiany w naszym życiu i relacji z Bogiem. W miarę jak kończymy naszą rozmowę, warto pamiętać, że nasze życie jest odzwierciedleniem naszej wiary. Czy potrafimy żyć w zgodzie z wartościami, które głosimy? Czy nasze słowa i czyny są wyrazem miłości i szacunku wobec innych? To właśnie ta postawa pozwala nam doświadczać przemiany w naszym życiu i relacji z Bogiem. Niech nasze życie będzie odzwierciedleniem naszej wiary. Niech nasze słowa i czyny będą wyrazem miłości i szacunku wobec innych. Niech Bóg będzie słyszał nasze modlitwy i niech nasze życie będzie bardziej zgodne z wartościami, które głosimy jako chrześcijanie. Wyobraź sobie sytuację, w której twoje słowa modlitwy są jak krople wody, które spadają na zamknięte drzwi. Nie ma znaczenia, jak bardzo się starasz, drzwi pozostaną zamknięte, dopóki nie zmienisz swojego podejścia. Zastanów się nad momentami, kiedy twoje serce jest przejęte troskami dnia codziennego. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się, że twoje myśli podczas modlitwy błądziły daleko od Boga, skupiając się na problemach finansowych czy osobistych? To właśnie wtedy nasza postawa i wiara stają się kluczowe. Wiara to nie tylko recytowanie słów, ale także otwartość serca na działanie Boga. Weź pod uwagę historię kobiety, która każdego dnia modliła się różańcem, ale jej życie nie zmieniało się. Dopiero gdy zaczęła zwracać uwagę na swoje myśli i emocje podczas modlitwy, zrozumiała, że jej serce było zamknięte. To zamknięcie uniemożliwiało Bogu działanie w jej życiu. Podobnie może być w twoim przypadku. Twoje serce może być przejęte żalem, gniewem lub innymi emocjami, które blokują przepływ łaski. Rozwijając swoją wiarę, możesz zacząć doświadczać przemiany w swoim życiu. Twoje relacje z innymi ludźmi mogą się poprawić, a twoje serce stanie się bardziej otwarte na działanie Boga. To nie oznacza, że wszystko od razu stanie się proste i łatwe. Oznacza jednak, że będziesz miał szansę doświadczyć prawdziwej zmiany.
Rozważ, jak Twoja postawa wobec innych ludzi wpływa na Twoją modlitwę. Czy Twoje słowa i czyny są wyrazem miłości i szacunku wobec innych? Czy potrafisz przebaczyć i zapomnieć? Te pytania są istotne, ponieważ Twoja postawa wobec innych może mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy Twoje modlitwy. Zrozumienie tego mechanizmu jest kluczowe dla odzyskania mocy modlitwy różańcowej. Gdy rozpoznasz te ukryte przeszkody, możesz zacząć pracować nad zmianą. Przede wszystkim musisz zdać sobie sprawę z tego, jakie myśli i emocje dominują w Twoim życiu. Czy są one zgodne z wartościami, które głosisz jako chrześcijanin? Czy Twoje słowa i czyny są odzwierciedleniem Twojej wiary? Twoja codzienna postawa i zachowania mogą mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy Twoje modlitwy. Wyobraź sobie sytuację, w której Twoje słowa modlitwy są jak krople wody, które spadają na zamknięte drzwi. Nie ma znaczenia, jak bardzo się starasz. Drzwi pozostaną zamknięte, dopóki nie zmienisz swojego podejścia. Zrozumienie tego mechanizmu jest kluczowe dla odzyskania mocy modlitwy różańcowej. Gdy idziesz przez życie, masz do wyboru wiele dróg. Każda decyzja, każde słowo, każdy czyn mogą mieć wpływ na Twoją relację z Bogiem. Rozważ, jak Twoje wybory wpływają na Twoją modlitwę. Czy Twoje serce jest otwarte na działanie Boga, czy zamknięte w żalu i gniewie? Odpowiedź na te pytania może być kluczem do odzyskania mocy modlitwy różańcowej. Warto również zwrócić uwagę na to, jak Twoja postawa wobec innych ludzi wpływa na Twoją modlitwę. Czy Twoje słowa i czyny są wyrazem miłości i szacunku wobec innych? Czy potrafisz przebaczyć i zapomnieć? Te pytania są istotne, ponieważ Twoja postawa wobec innych może mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy Twoje modlitwy. Rozwijając swoją wiarę, możesz zacząć doświadczać przemiany w swoim życiu. Twoje relacje z innymi ludźmi mogą się poprawić, a Twoje serce stanie się bardziej otwarte na działanie Boga. To nie oznacza, że wszystko od razu stanie się proste i łatwe. Oznacza jednak, że będziesz miał szansę doświadczyć prawdziwej zmiany. Zrozumienie tego mechanizmu jest kluczowe dla odzyskania mocy modlitwy różańcowej. Gdy rozpoznasz te ukryte przeszkody, możesz zacząć pracować nad zmianą. Przede wszystkim musisz zdać sobie sprawę z tego, jakie myśli i emocje dominują w Twoim życiu. Czy są one zgodne z wartościami, które głosisz jako chrześcijanin? Czy Twoje słowa i czyny są odzwierciedleniem Twojej wiary?
Rozważając wpływ codziennych wyborów na skuteczność modlitwy różańcowej, warto zwrócić uwagę na aspekt, który może wydawać się oczywisty, ale często jest pomijany. Otóż nasza codzienna postawa i zachowania mogą mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy nasze modlitwy. Zastanów się, jak Twoje codzienne wybory wpływają na Twoją relację z Bogiem. Czy Twoje słowa i czyny są wyrazem miłości i szacunku wobec innych? Czy potrafisz przebaczyć i zapomnieć? Te pytania są istotne, ponieważ Twoja postawa wobec innych może mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy Twoje modlitwy. Warto zauważyć, że nasza postawa wobec innych ludzi może być odzwierciedleniem naszej wiary. Jeśli Twoje słowa i czyny są wyrazem miłości i szacunku wobec innych, możesz oczekiwać, że Bóg będzie słyszał Twoje modlitwy. Conversely, jeśli Twoja postawa wobec innych jest negatywna, może to mieć negatywny wpływ na Twoją modlitwę. Another crucial layer to rozważenia jest to, jak Twoje codzienne wybory wpływają na Twoją relację z Bogiem. Czy Twoje słowa i czyny są zgodne z wartościami, które głosisz jako chrześcijanin? Czy Twoje życie jest odzwierciedleniem Twojej wiary? Te pytania są istotne, ponieważ Twoje codzienne wybory mogą mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy Twoje modlitwy. Zrozumienie tego mechanizmu jest kluczowe dla odzyskania mocy modlitwy różańcowej. Gdy rozpoznasz te ukryte przeszkody, możesz zacząć pracować nad zmianą. Przede wszystkim musisz zdać sobie sprawę z tego, jakie myśli i emocje dominują w Twoim życiu. Czy są one zgodne z wartościami, które głosisz jako chrześcijanin? Czy Twoje słowa i czyny są odzwierciedleniem Twojej wiary? W tym kontekście warto rozważyć historię człowieka, który każdego dnia modlił się różańcem, ale jego życie nie zmieniało się. Dopiero gdy zaczął zwracać uwagę na swoje myśli i emocje podczas modlitwy, zrozumiał, że jego serce było zamknięte. To zamknięcie uniemożliwiało Bogu działanie w jego życiu. Podobnie może być w Twoim przypadku. Warto również zwrócić uwagę na to, jak Twoja postawa wobec innych ludzi wpływa na Twoją modlitwę. Czy Twoje słowa i czyny są wyrazem miłości i szacunku wobec innych? Czy potrafisz przebaczyć i zapomnieć? Te pytania są istotne, ponieważ Twoja postawa wobec innych może mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy Twoje modlitwy. Gdy idziesz przez życie, masz do wyboru wiele dróg. Każda decyzja, każde słowo, każdy czyn mogą mieć wpływ na Twoją relację z Bogiem. Rozważ, jak Twoje wybory wpływają na Twoją modlitwę. Czy Twoje serce jest otwarte na działanie Boga, czy zamknięte w żalu i gniewie?
Odpowiedź na te pytania może być kluczem do odzyskania mocy modlitwy różańcowej. Wszystkie te aspekty są ze sobą ściśle związane. Twoja postawa wobec innych, Twoje codzienne wybory i Twoja wiara są kluczowymi elementami, które wpływają na skuteczność Twojej modlitwy. Rozwijając swoją wiarę i zmieniając swoją postawę, możesz zacząć doświadczać przemiany w swoim życiu. Twoje relacje z innymi ludźmi mogą się poprawić, a Twoje serce stanie się bardziej otwarte na działanie Boga. Rozważając wpływ codziennych wyborów na skuteczność modlitwy różańcowej, warto zwrócić uwagę na aspekt, który może wydawać się oczywisty, ale często jest pomijany. Otóż nasza codzienna postawa i zachowania mogą mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy nasze modlitwy. Zastanów się, jak Twoje codzienne wybory wpływają na Twoją relację z Bogiem. Czy Twoje słowa i czyny są wyrazem miłości i szacunku wobec innych? Czy potrafisz przebaczyć i zapomnieć? Te pytania są istotne, ponieważ Twoja postawa wobec innych może mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy Twoje modlitwy. Warto zauważyć, że nasza postawa wobec innych ludzi może być odzwierciedleniem naszej wiary. Jeśli Twoje słowa i czyny są wyrazem miłości i szacunku wobec innych, możesz oczekiwać, że Bóg będzie słyszał Twoje modlitwy. Z drugiej strony, jeśli Twoja postawa wobec innych jest negatywna, może to mieć negatywny wpływ na Twoją modlitwę. Następnie rozważ, jak Twoje codzienne wybory wpływają na Twoją relację z Bogiem. Czy Twoje słowa i czyny są zgodne z wartościami, które głosisz jako chrześcijanin? Czy Twoje życie jest odzwierciedleniem Twojej wiary? Te pytania są istotne, ponieważ Twoje codzienne wybory mogą mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy Twoje modlitwy. W tym kontekście warto rozważyć historię człowieka, który każdego dnia modlił się różańcem, ale jego życie nie zmieniało się. Dopiero gdy zaczął zwracać uwagę na swoje myśli i emocje podczas modlitwy, zrozumiał, że jego serce było zamknięte. To zamknięcie uniemożliwiało Bogu działanie w jego życiu. Podobnie może być w Twoim przypadku. Zrozumienie tego mechanizmu jest kluczowe dla odzyskania mocy modlitwy różańcowej. Gdy rozpoznasz te ukryte przeszkody, możesz zacząć pracować nad zmianą. Przede wszystkim musisz zdać sobie sprawę z tego, jakie myśli i emocje dominują w Twoim życiu. Czy są one zgodne z wartościami, które głosisz jako chrześcijanin?
Czy Twoje słowa i czyny są odzwierciedleniem Twojej wiary? Warto również zwrócić uwagę na to, jak Twoja postawa wobec innych ludzi wpływa na Twoją modlitwę. Czy Twoje słowa i czyny są wyrazem miłości i szacunku wobec innych? Czy potrafisz przebaczyć i zapomnieć? Te pytania są istotne, ponieważ Twoja postawa wobec innych może mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy Twoje modlitwy. Gdy idziesz przez życie, masz do wyboru wiele dróg. Każda decyzja, każde słowo, każdy czyn mogą mieć wpływ na Twoją relację z Bogiem. Rozważ, jak Twoje wybory wpływają na Twoją modlitwę. Czy Twoje serce jest otwarte na działanie Boga, czy zamknięte w żalu i gniewie? Odpowiedź na te pytania może być kluczem do odzyskania mocy modlitwy różańcowej. Wszystkie te aspekty są ze sobą ściśle związane. Twoja postawa wobec innych, Twoje codzienne wybory i Twoja wiara są kluczowymi elementami, które wpływają na skuteczność Twojej modlitwy. Rozwijając swoją wiarę i zmieniając swoją postawę, możesz zacząć doświadczać przemiany w swoim życiu. Twoje relacje z innymi ludźmi mogą się poprawić, a Twoje serce stanie się bardziej otwarte na działanie Boga. Rozważając całość naszej rozmowy, możemy dostrzec, że poszczególne wątki zaczynają się łączyć, tworząc spójną całość. Czy kiedykolwiek modliłeś się różańcem z prawdziwą pobożnością, ale twoje życie wciąż stało w miejscu, jakby coś niewidzialnego blokowało błogosławieństwa, na które tak bardzo czekasz? Może zadawałeś sobie pytanie, czy robisz coś źle? Dlaczego twoja modlitwa nie ma tej mocy, o której świadczą inni? Nie jesteś sam z tym pytaniem. To głębokie pytanie, które wielu wiernych nosi w swoich sercach. I niedawno papież Leon XIV odpowiedział na nie w niejasnym ostrzeżeniu. Różaniec to kanał nieskończonych łask, ale istnieją trzy grzechy, które całkowicie go blokują. Jeśli ich nie wyeliminujesz, będziesz recytować słowa, ale twoja dusza pozostanie zamknięta na cuda. Dzisiaj odkryjesz, jakie to trzy błędy uniemożliwiają różańcowi działanie z pełną mocą. Nie po to, by cię osądzać, ale by cię uwolnić, abyś od dzisiaj każde zdrowaś Maryjo, które wypłynie z twoich ust, otwierało niebo nad tobą. Jeśli wierzysz w słowa papieża Leona XIV, weź głęboki oddech i przygotuj się do spotkania z prawdą, która może zmienić twoje życie. Te trzy grzechy nie są tajemnicą zarezerwowaną dla duchownych. To codzienne błędy, które popełniamy nieświadomie i które czynią naszą modlitwę bezowocną. Ale gdy je rozpoznasz i usuniesz, różaniec stanie się kluczem otwierającym drzwi, które były zamknięte od lat. Cuda zaczną się dziać, drogi się otworzą, a święta Maryja weźmie cię za rękę, tak jak robiła to ze świętymi.
Pozostań do końca, bo ostatnie ostrzeżenie może być dokładnie tym, czego potrzebujesz, by poczuć tę ochronę w sposób definitywny. To nie jest przypadek, że oglądasz to dzisiaj. To może być ostatni raz, gdy modlisz się różańcem bez prawdziwej mocy. Różaniec przez wieki był największą bronią wiernych. To modlitwa, która zatrzymała inwazję, uratowała narody i przyniosła niezliczone cuda. Święty Padre Pio powiedział kiedyś, że różaniec to broń przeciwko szatanowi. Ale dlaczego dziś tak wielu katolików modli się nim bez odczuwania tej mocy? Gdzieś w głębi twojego serca może nurtować podobne pytanie. Masz wrażenie, że robisz wszystko dobrze, ale rezultaty są dalekie od oczekiwanych. Może czasami czujesz, że twoja modlitwa to tylko puste słowa, które nie przynoszą żadnych zmian. Wielu z nas przeszło przez ten sam dramat. Wydaje się, że modlimy się, ale Bóg nie słyszy. Albo może słyszy, ale nie odpowiada. To bolesne uczucie, że nasza wiara nie przynosi owoców, zostawia nas z uczuciem pustki i rozczarowania. Ale co jeśli powiem ci, że rozwiązanie nie leży w samej modlitwie, ale w nas samych? Co jeśli istnieją ukryte przeszkody, które blokują przepływ łask? Papież Leon XIV wskazał na trzy konkretne grzechy, które mogą zablokować moc różańca. To nie są teorie teologiczne, ale praktyczne prawdy, które mogą odmienić twoje życie. Będą one przewodnikiem na twojej drodze do odkrycia, dlaczego twoja modlitwa może nie działać tak, jak oczekujesz. Przygotuj się do spotkania z prawdą, która może być trudna do zaakceptowania, ale która ostatecznie cię uwolni. Rozważając zagadnienie skuteczności modlitwy różańcowej, warto zwrócić uwagę na aspekt, który może wydawać się oczywisty, ale często jest pomijany. Otóż nasza codzienna postawa i zachowania mogą mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy nasze modlitwy. Wyobraź sobie sytuację, w której twoje słowa modlitwy są jak krople wody, które spadają na zamknięte drzwi. Nie ma znaczenia, jak bardzo się starasz. Drzwi pozostaną zamknięte, dopóki nie zmienisz swojego podejścia. Zastanów się nad momentami, kiedy twoje serce jest przejęte troskami dnia codziennego. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się, że twoje myśli podczas modlitwy błądziły daleko od Boga, skupiając się na problemach finansowych czy osobistych? To właśnie wtedy nasza postawa i wiara stają się kluczowe. Wiara to nie tylko recytowanie słów, ale także otwartość serca na działanie Boga. Weź pod uwagę historię kobiety, która każdego dnia modliła się różańcem, ale jej życie nie zmieniało się.
Dopiero gdy zaczęła zwracać uwagę na swoje myśli i emocje podczas modlitwy, zrozumiała, że jej serce było zamknięte. To zamknięcie uniemożliwiało Bogu działanie w jej życiu. Podobnie może być w Twoim przypadku. Twoje serce może być przejęte żalem, gniewem lub innymi emocjami, które blokują przepływ łaski. Zrozumienie tego mechanizmu jest kluczowe dla odzyskania mocy modlitwy różańcowej. Gdy rozpoznasz te ukryte przeszkody, możesz zacząć pracować nad zmianą. Przede wszystkim musisz zdać sobie sprawę z tego, jakie myśli i emocje dominują w Twoim życiu. Czy są one zgodne z wartościami, które głosisz jako chrześcijanin? Czy Twoje słowa i czyny są odzwierciedleniem Twojej wiary? Rozwijając swoją wiarę, możesz zacząć doświadczać przemiany w swoim życiu. Twoje relacje z innymi ludźmi mogą się poprawić, a Twoje serce stanie się bardziej otwarte na działanie Boga. To nie oznacza, że wszystko od razu stanie się proste i łatwe. Oznacza jednak, że będziesz miał szansę doświadczyć prawdziwej zmiany. Now, consider how this applies when you face challenges in your daily life. Czy potrafisz w takich momentach zachować spokój i zaufać Bogu? Czy twoje serce jest otwarte na Jego działanie, czy zamknięte w żalu i gniewie? Odpowiedź na te pytania może być kluczem do odzyskania mocy modlitwy różańcowej. Warto również zwrócić uwagę na to, jak twoja postawa wobec innych ludzi wpływa na twoją modlitwę. Czy twoje słowa i czyny są wyrazem miłości i szacunku wobec innych? Czy potrafisz przebaczyć i zapomnieć? Te pytania są istotne, ponieważ twoja postawa wobec innych może mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy twoje modlitwy. Rozwijając swoją wiarę i zmieniając swoją postawę, możesz zacząć doświadczać prawdziwej przemiany w swoim życiu. Twoje relacje z innymi ludźmi mogą się poprawić, a twoje serce stanie się bardziej otwarte na działanie Boga. To nie oznacza, że wszystko od razu stanie się proste i łatwe. Oznacza jednak, że będziesz miał szansę doświadczyć prawdziwej zmiany. Zrozumienie tego mechanizmu jest kluczowe dla odzyskania mocy modlitwy różańcowej. Gdy rozpoznasz te ukryte przeszkody, możesz zacząć pracować nad zmianą. Przede wszystkim musisz zdać sobie sprawę z tego, jakie myśli i emocje dominują w twoim życiu. Czy są one zgodne z wartościami, które głosisz jako chrześcijanin? Czy twoje słowa i czyny są odzwierciedleniem twojej wiary? Twoja codzienna postawa i zachowania mogą mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy twoje modlitwy. Wyobraź sobie sytuację, w której twoje słowa modlitwy są jak krople wody, które spadają na zamknięte drzwi.
Nie ma znaczenia, jak bardzo się starasz, drzwi pozostaną zamknięte, dopóki nie zmienisz swojego podejścia. Zrozumienie tego mechanizmu jest kluczowe dla odzyskania mocy modlitwy różańcowej. Rozważając wpływ codziennych wyborów na skuteczność modlitwy różańcowej, warto zwrócić uwagę na aspekt, który może wydawać się oczywisty, ale często jest pomijany. Otóż nasza codzienna postawa i zachowania mogą mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy nasze modlitwy. Wyobraź sobie sytuację, w której twoje słowa modlitwy są jak krople wody, które spadają na zamknięte drzwi. Nie ma znaczenia, jak bardzo się starasz. Drzwi pozostaną zamknięte, dopóki nie zmienisz swojego podejścia. Zastanów się nad momentami, kiedy twoje serce jest przejęte troskami dnia codziennego. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się, że twoje myśli podczas modlitwy błądziły daleko od Boga, skupiając się na problemach finansowych czy osobistych? To właśnie wtedy nasza postawa i wiara stają się kluczowe. Wiara to nie tylko recytowanie słów, ale także otwartość serca na działanie Boga. Weź pod uwagę historię kobiety, która każdego dnia modliła się różańcem, ale jej życie nie zmieniało się. Dopiero gdy zaczęła zwracać uwagę na swoje myśli i emocje podczas modlitwy, zrozumiała, że jej serce było zamknięte. To zamknięcie uniemożliwiało Bogu działanie w jej życiu. Podobnie może być w Twoim przypadku. Twoje serce może być przejęte żalem, gniewem lub innymi emocjami, które blokują przepływ łaski. Rozwijając swoją wiarę, możesz zacząć doświadczać przemiany w swoim życiu. Twoje relacje z innymi ludźmi mogą się poprawić, a Twoje serce stanie się bardziej otwarte na działanie Boga. To nie oznacza, że wszystko od razu stanie się proste i łatwe. Oznacza jednak, że będziesz miał szansę doświadczyć prawdziwej zmiany. Now, consider how this applies when you face challenges in your daily life. Czy potrafisz w takich momentach zachować spokój i zaufać Bogu? Czy twoje serce jest otwarte na Jego działanie, czy zamknięte w żalu i gniewie? Odpowiedź na te pytania może być kluczem do odzyskania mocy modlitwy różańcowej. Warto również zwrócić uwagę na to, jak twoja postawa wobec innych ludzi wpływa na twoją modlitwę. Czy twoje słowa i czyny są wyrazem miłości i szacunku wobec innych? Czy potrafisz przebaczyć i zapomnieć? Te pytania są istotne, ponieważ twoja postawa wobec innych może mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy twoje modlitwy. Zrozumienie tego mechanizmu jest kluczowe dla odzyskania mocy modlitwy różańcowej.
Gdy rozpoznasz te ukryte przeszkody, możesz zacząć pracować nad zmianą. Przede wszystkim musisz zdać sobie sprawę z tego, jakie myśli i emocje dominują w Twoim życiu. Czy są one zgodne z wartościami, które głosisz jako chrześcijanin? Czy Twoje słowa i czyny są odzwierciedleniem Twojej wiary? Twoja codzienna postawa i zachowania mogą mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy Twoje modlitwy. Wyobraź sobie sytuację, w której Twoje słowa modlitwy są jak krople wody, które spadają na zamknięte drzwi. Nie ma znaczenia, jak bardzo się starasz, drzwi pozostaną zamknięte, dopóki nie zmienisz swojego podejścia. Zrozumienie tego mechanizmu jest kluczowe dla odzyskania mocy modlitwy różańcowej. Rozważając wpływ codziennych wyborów na skuteczność modlitwy różańcowej, warto zwrócić uwagę na aspekt, który może wydawać się oczywisty, ale często jest pomijany. Otóż nasza codzienna postawa i zachowania mogą mieć znaczący wpływ na to, jak Bóg słyszy nasze modlitwy.